To tragedia, tragedia!
Nie ma królowej! To nie ma królowej!
To koszmar!
Co my zrobimy?
To najgorszy dzień w całym moim życiu!
Ale jak to się mogło wydarzyć, Co się dzieje? Ale przecież to było!
Guciu!
Maja!
Co się stało?
Osy porwały królową!
Ale jak?
Nikt nie wie, jak to się stało. Strażnicy nic nie pamiętają. Osy zostawiły wiadomość. Piszą, że w zamian za królową chcą dostać całe nasze zapasy miodu.
Co? Musimy szybko coś zrobić.
Sędzia Wosk poleciał do gniazda os razem z Lancelotem i Fredkiem, ale zaczynamy się o nich martwić, bo opuścili ul dwie godziny temu.
Lećmy, Guciu, sprawdźmy, co się stało.
Dobra.
Kto spróbuje mojego nektaru?
Co ci się stało, Lancelocie?
Hmm? Jak widzisz, jestem sobie małą stokrotką.
Poważnie?
A ja jestem zwinną ważką. A to najpiękniejsza stokrotka, jaką widziałem. Uuu.
Przejście dla prima baleriny.
Mam przywidzenia, czy oni oszaleli?
<laughs> A teraz szpagat. Hmm.
Panie premierze, co się z panem dzieje?
Cóż, jutro wieczorem tańczę przedstawienie i muszę być w szczytowej formie. <laughs> O, to okropne. Te prążki mnie pogrubiają. Powinny się układać wzdłuż, nie wszerz. Dobrze, to jedziemy.
Całkiem mu odbiło. Co z nim robimy?
Pomyślimy o nich później. Najważniejsza jest królowa. Chodźmy!
Żołnierze, oto przed nami misja najwyższej wagi. Ocalić królową. To będzie poważna sprawa, dzieci. Lepiej trzymajcie się z daleka.
Tak, pułkowniku!
Dobrze, od tej chwili absolutna cisza. Powtórzcie.
Absolutna cisza! Ej! Tańcząc wśród roślinek, nie wejdź sam na minę. Noga hop, noga hop, noga hop. Szczęście czeka
O nie! Nie wierzę własnym oczom. Mrówki też oszalały.
To wszystko przez te czarne ziarenka. Chodźmy!